Bardzo szerokim echem odbiły się rozmowy Sławomira Mentzena z Karolem Nawrockim i Rafałem Trzaskowskim, a przede wszystkim piwo Sławomira Mentzena z Rafałem Trzaskowskim, Radosławem Sikorskim i Sławomirem Nitrasem, ale warto też powiedzieć kilka słów na temat pytań ze strony Grzegorza Brauna do dwóch kandydatów i odpowiedzi, jakie otrzymał ze strony Karola Nawrockiego, bo Rafał Trzaskowski nie raczył odpowiedzieć Grzegorzowi Braunowi i o tym w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Na początku jednak serdeczne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że dajecie łapki w górę, za to wszystko, co wspiera algorytm, ale także pomaga rozwijać się mojemu kanałowi. Licznik subskrybentów przebił właśnie siedemdziesiąt tysięcy osób, co jest dla mnie dowodem zaufania z Państwa strony, ale również mobilizacją do jeszcze bardziej wytężonej pracy. Wspólnie budujemy tu konserwatywną przystań na polskim YouTubie, bo im więcej takich miejsc, tym po prostu lepiej dla nas wszystkich. Jeśli zaś chodzi o temat główny, to trochę on przemknął moim zdaniem niezauważony. Owszem, media, a przynajmniej część z nich odnotowała to, że Karol Nawrocki odpowiedział Grzegorzowi Braunowi, ale siłą rzeczy zostało to przykryte przez wydarzenia ostatnich dni, a więc przez debatę prezydencką, przez wielkie marsze w Warszawie, także przez rozmowę Sławomira Mentzena z Rafałem Trzaskowskim i później to nieszczęsne piwo. A warto powiedzieć na ten temat kilka słów, ponieważ Grzegorz Braun po pierwszej turze wystosował takie pytania, zapytania do Karola Nawrockiego i Rafała Trzaskowskiego, prosząc ich o deklarację, o odpowiedzi na kilka istotnych dla niego i dla jego środowiska, jego wyborców kwestii. Jak się okazuje, odpowiedział wyłącznie Karol Nawrocki, bo Rafał Trzaskowski nie raczył nawet odpowiedzieć Grzegorzowi Braunowi. Ja Państwu zacytuję tu zarówno pytania, czy też te kwestie, które poruszył Grzegorz Braun, jak i odpowiedź Karola Nawrockiego. Grzegorz Braun stwierdził, że zostawia to do namysłu wyborcom, czy też odpowiedzi zostawia do namysłu wyborców. I rzeczywiście każdy z Państwa będzie mógł sam ocenić, jak ocenia te odpowiedzi Karola Nawrockiego. A więc po kolei najpierw pytania, kwestie Grzegorza Brauna, bo Grzegorz Braun poprosił o to, by obaj kandydaci określili swoje stanowisko i ewentualnie zobowiązali się do konkretnych działań po ewentualnym zwycięstwie. Siedem punktów. Zdecydowanych działań na rzecz pokoju, a zwłaszcza do niewysyłania Ukrainy polskich, do niewysyłania polskich żołnierzy na Ukrainę oraz nieprzekazywania sprzętu wojskowego na rzecz Ukrainy.
Zdecydowanych działań na rzecz zachowania jednolitości i tożsamości narodowej państwa polskiego, a zwłaszcza powstrzymania ukrainizacji Polski, stanowczego potępienia banderyzmu i wyegzekwowania ekshumacji ofiar ukraińskiego ludobójstwa na Polakach. Zdecydowanych działań na rzecz bezpieczeństwa publicznego, a w szczególności odrzucenia tak zwanego paktu migracyjnego Unii Europejskiej i powstrzymania imigracji zarówno legalnej, jak i nielegalnej. Odrzucenia tak zwanego Zielonego Ładu Unii Europejskiej, zwłaszcza w odniesieniu do rolnictwa, górnictwa, budownictwa, energetyki i motoryzacji. Zaniechania legalnego dzieciobójstwa, a także eksperymentów medycznych na Polakach, przymusu szczepień, selekcji eugenicznej oraz eutanazji wprowadzanej między innymi pod hasłami terapii daremnych i śmierci mózgowej. Rozliczenia instytucjonalnego bezprawia lat dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego drugiego między innymi w lecznictwie, wojskowości i gospodarce, a w szczególności ukarania winnych i sprawców kierowniczych oraz zadośćuczynienia poszkodowanym i rodzinom ofiar. I wreszcie doprowadzenia do ekshumacji w Jedwabnym, odrzucenia roszczeń żydowskich oraz zaprzestania celebracji chanukowych w Pałacu Prezydenckim. Te kwestie poruszył w swoim liście Grzegorz Braun. Te kwestie uznał za najważniejsze dla niego, dla jego partii i dla jego wyborców. Konfederacja Korony Polskiej kierowana przez Grzegorza Brauna poinformowała, że Rafał Trzaskowski nawet nie odpowiedział, odpowiedział za to Karol Nawrocki. Co prawda partia skomentowała, że połowa odpowiedzi nie odnosi się bezpośrednio do, do naszych pytań, ale jednocześnie oceniła siedem deklaracji przedstawionych przez Nawrockiego pozytywnie, jednocześnie zaznaczając, że autentyczność tych deklaracji pozostawia do oceny obywateli. A zatem, proszę Państwa, czas na odpowiedź. Odpowiedź Karola Nawrockiego do Grzegorza Brauna. Szanowny panie pośle, w odpowiedzi na pana postulaty uprzejmie wyjaśniam, co następuje. Nie zgodzę się na wysyłanie polskich wojsk na Ukrainę. Jednoznacznie sprzeciwiam się jako prezes I P N i będę sprzeciwiał się banderyzmowi. Jestem gotów podpisać ustawę, która zakłada penalizację banderyzmu oraz tak zwanego kłamstwa wołyńskiego. Uzależniam dobre sąsiedzkie relacje z Ukrainą od pełnej zgody na ekshumację ofiar ukraińskiego ludobójstwa na Polakach. Jednocześnie stwierdzam, że w interesie naszego państwa leży jak najszybsze doprowadzenie do pokoju na Ukrainie. Zapewniam, że podejmę działania na rzecz jednostronnego wypowiedzenia paktu migracyjnego i Zielonego Ładu, który blokuje nasz rozwój, blokuje naszą gospodarkę, rolnictwo i łupi portfele Polaków. Moim celem będzie wsparcie dla polskiej rodziny i zabezpieczenie jej przed niebezpiecznymi ideologicz-, ideologiami i przymusami narzucanymi przez grupy ideologiczne. Przed takimi zjawiskami szczególnie powinny być chronione dzieci. Jako prezydent będę chronił życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Stoję na niezachwianym stanowisku, że wolność decydowania o swoich poglądach i przekonaniach, w tym wolność słowa czy prawo rodziców do wychowywania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami, to sprawy fundamentalne.
Jestem zdania, że poza obowiązującym prawem dotyczącym kalendarza szczepień, wszystkie inne szczepienia nieujęte w kalendarzu powinny być kwestią wyłącznie osobistego wyboru. Pragnę podkreślić, że w bardzo trudnym czasie pandemii COVID rząd podejmował różne decyzje, także niepopularne i z perspektywy czasu błędne. W całości swej polityki doprowadził jednak do uratowania milionów miejsc pracy i przeprowadził Polskę przez ten kryzys światowy. Podkreślam jednak, że sam nie byłem zwolennikiem restrykcji tak drastycznych jak zamykanie kościołów czy lasów. Według mojej opinii Polska powinna zajmować się uzyskaniem reparacji od Niemiec, a wszelkie roszczenia wynikające z niemieckich działań wojennych powinny być kierowane właśnie do Berlina, a nie do Warszawy. Pragnę przypomnieć także, że już w styczniu tego roku w mediach jasno zadeklarowałem, że przywiązanie do wartości chrześcijańskich traktuję poważnie, więc obchodzę i promuję święta i związane z nimi polskie tradycje i zwyczaje, które są bliskie naszemu wspólnemu wyznaniu i wartościom. Pragnę zapewnić, że broniłem i będę bronił dobrego imienia Polski i Polaków przed wszystkimi obrzydliwymi atakami takich osób jak na przykład pan Grabowski, Gross czy Engelking. Będę w tym celu podejmował wszelkie działania, które tylko skutecznie będą prowadziły do tego celu. Do tego celu. Karol Nawrocki. Taka jest, drodzy widzowie, odpowiedź Karola Nawrockiego do Grzegorza Brauna i jego środowiska politycznego, jak również do jego wyborców. Każdy z Państwa może ocenić tę odpowiedź tak, jak uważa. Każdy z Państwa może uznać, czy jest ona autentyczna, czy też nie. Faktem jest jednak, że wyłącznie Karol Nawrocki odpowiedział Grzegorzowi Braunowi. Rafał Trzaskowski nie raczył odpowiedzieć, a mało tego, Rafał Trzaskowski w debacie prezydenckiej zaatakował przecież pośrednio Grzegorza Brauna sprawą rzekomego ułaskawienia. Ale również środowisko Rafała Trzaskowskiego bardzo mocno w ostatnim czasie atakowało Grzegorza Brauna i jego wyborców. W niedzielę druga tura wyborów prezydenckich. Zobaczymy, jak rozstrzygną się losy tej batalii, ale zobaczymy również, jak ostatecznie zdecydowali się zagłosować wyborcy Sławomira Mentzena, jak i wyborcy Grzegorza Brauna. Ja na końcu, jak zawsze, zachęcam Państwa do komentowania. Proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo oceniają z jednej strony pytania Grzegorza Brauna, ale również, a może przede wszystkim odpowiedzi Karola Nawrockiego. Karol Gac, kłaniam się nisko.